Cześć wszystkim, witajcie w nowym filmie. Ja jestem Sysia i dziś zapraszam Was na film, w którym przedstawię Wam aktualną pielęgnację moich włosów. Zaczniemy od takich podstawowych informacji. Czy moje włosy są farbowane? Nie, moje włosy nie są farbowane. Kiedyś bardzo często włosy farbowałam, natomiast od jakichś 4 lat włosów w ogóle nie farbuję, jestem z tego powodu bardzo dumna. Kolejna rzecz to taka, że mam włosy już dosyć długie, prawie do pępka mi sięgają, także uważam, że są już naprawdę długie. Chciałabym, żeby jeszcze troszeczkę były dłuższe, a to dlatego, że kiedyś planuję, na razie jeszcze nie, nie wiem kiedy, ale jeżeli kiedyś będę chciała je podciąć, to zrobię to na zasadzie drastycznego cięcia. Będzie to około 35 cm minimum, żeby właśnie włosy oddać na fundację dla osób potrzebujących. A teraz przechodzimy już do konkretów. Ogółem moje włosy raczej, jeżeli chodzi o końcówki, muszę Wam powiedzieć, że należą do zniszczonych, ponieważ mam rozdwojone końcówki. Często je podcinam sama nożyczkami fryzjerskimi i podcinam moje włosy tylko i wyłącznie na prosto. Mam gdzieś o tym film, jak wygląda te podcinanie, chyba prawie 30 tysięcy wyświetleń ma, więc myślę, że jest w miarę ciekawe. Przechodzimy do tego, czym myję moje włosy. Zazwyczaj myłam moje włosy szamponem Jantar. To jest taki tańszy szampon w Biedronce, za jakieś 7 zł można go kupić. Dobrze się sprawuje na moich włosach, natomiast jeżeli chodzi o skład, to nie jest jakiś super. I teraz przejdę do szamponu, który używam od 2 tygodni. Jest to marka Yves Rocher. Ten szampon dostałam do testów, jak i jeszcze dwa inne produkty, o których zaraz. I zauważyłam, że szampon ten ma bardzo dobry skład. On ma w sobie fruktany z agawy, a agawa to jest taka roślina, która gdzieś tam w okolicach Meksyku rośnie i wszystko, co z niej najlepsze, to po prostu wyciągnięto i włożono do tego szamponu. Na pewno muszę powiedzieć, że ma bardzo dobry skład, ponieważ w składzie nie ma SLS-ów, nie ma parabenów, nie zawiera siarczanów. Nawet teraz nie widzę w składzie alkoholu, więc tyle dobrze, że on nie wysusza włosów. Seria, którą ja sobie wybrałam, jest dla włosów zniszczonych z olejkiem z jojoba i ten szampon dosyć dobrze mi się sprawdza, natomiast na moje długie włosy muszę go dosyć dużo zużyć. Ma bardzo ładny zapach i teraz ogółem jest taka promocja. Wiem, że ten film będzie w ostatni dzień tej promocji, ale można kupić 3 produkty w cenie 2. Po umyciu włosów ja w ogóle włosy myję w taki sposób, że leję tego szamponu do pudełeczka, nalewam wody ciepłej, moczę całe włosy i wtedy taki Troszeczkę rozwodniony szampon rozprowadzam po całej skórze głowy. Jest taki kanał WW Włosy, gdzie tam autorka bardzo dobrze wyjaśnia, dlaczego taki sposób mycia włosów jest prawidłowy. Następnie po umyciu włosów przechodzę do nałożenia maski. Również ta sama seria z olejkiem z jojoba i ona moim zdaniem jest bardzo wydajna. Wydaje mi się, że trochę bardziej ten produkt jest wydajniejszy od tego szamponu. Fajnie się rozprowadza i czuć, że jest to dobry produkt, nierozwodniony. Jeżeli chodzi o cenę, to one wcale nawet nie są takie drogie, ponieważ wydawałoby się marka Yves Rocher, że to będzie jakaś mega wysoka półka cenowa, a one są naprawdę w korzystnych cenach, około 20 zł. I zapomniałam powiedzieć o jednej ważnej rzeczy. Mam jeszcze tutaj taki olejek na zniszczone włosy, końcówki. Z tym olejkiem miałam taką pierwszą przygodę, że nałożyłam go na końcówki włosów po umyciu. Wiecie, kiedy włosy już były suche, no to wtedy sobie na końcówki nałożyłam, żeby te włosy je w jakiś sposób zabezpieczyć. I nie wiem, jak u innych to działa, ale u mnie to nie zadziałało. Ja robię tak, że teraz nakładam ten olejek na włosy przed umyciem i chodzę z tym olejkiem przez jakąś godzinkę, a później przechodzę do mycia włosów i wydaje mi się, że to jest taka forma olejowania, że te włosy całkiem dobrze później wyglądają i są odżywione. Kolejna rzecz dotycząca pielęgnacji moich włosów jest taka, że nadużywam <laughs> suchego szamponu. No może nie aż tak bardzo, jak to zabrzmiało, ale drugiego dnia już zaczynam używać troszeczkę suchego szamponu, trzeciego dnia to już też dosyć sporo. Może nie jakoś bardzo dużo, ale ten produkt z L-Biotaniki BioWax jest dosyć wydajny. Dużo bardziej wydajny niż Isana. Kiedyś polecałam Isanę, natomiast ja już do niej nie wrócę, ponieważ nie opłaca się kupować produktu, który tak szybko się kończy. Ten starcza na dużo dłużej. Nie chcę moich włosów przyzwyczajać do tego, że będą cały czas myte. Chcę je myć co 3 dni i mniej więcej tak mi się to udaje. Czasami jest to 4 dni, ale doszłam do wniosku, że te 3 dni to jest taka optymalna długość. Staram się moich włosów nie wiązać, dosyć często chodzę z włosami rozpuszczonymi i uważam, że tak jest najlepiej, ponieważ kiedy je spinam, ja mam taką tendencję, że dosyć mocno zawiązuję ten kocyk, bo te włosy z racji, że są długie, są cięższe, więc staram się chodzić raczej w włosach rozpuszczonych. Wiadomo, jak one są długie, jak gdzieś się schylę, to te włosy wszędzie lecą i trzeba na nie uważać, żeby nie wytrzeć nimi podłogi. Natomiast mam tylko jedną gumkę do włosów, która w ogóle się rozlatuje. Także naprawdę, jeżeli chodzi o gumki do włosów, to w mojej toaletce czy też łazience jest deficyt tego, ale jakoś nad tym nie ubolewam, w zupełności sobie radzę. Gdybym miała bardzo dużo gumek do włosów, to cały czas bym te włosy wiązała, a chcę chodzić w włosach rozpuszczonych, bo po to mam je takie długie, żeby te włosy były rozpuszczone i były widoczne. Czym czeszę moje włosy? Szczotką. To jest zwykła taka plastikowa szczotka, ale jest lepsza niż grzebień do włosów. W moim przypadku bardzo dobrze się sprawdza. Chcę sobie kupić szczotkę z włosia dzika. Bardzo dużo pozytywnych opinii czytałam na ten temat, więc chcę się w taką szczotkę zaopatrzyć, ale jeszcze na razie jestem na etapie oglądania różnych stron internetowych z takimi szczotkami i aż w końcu się na coś zdecyduję konkretnego pewnie za niedługo, więc ta szczotka też już mi w pewnym miejscu tutaj zaczęła pękać. Nie wiem, czy to widać, o... Dlatego muszę tą szczotkę nową z włosia z dzika nabyć. I jeszcze kwestia też zabezpieczenia końcówek, jak już włosy są umyte, wysuszone. Aha, bardzo ważna rzecz, nie suszę moich włosów suszarką. Może raz na miesiąc, raz na 2 miesiące zdarzy się, że muszę włosy bardzo szybko umyć przed jakimś wyjściem i je wysuszyć bardzo szybko, więc wtedy w ruch idzie suszarka. Ale całe szczęście nauczyłam się myć moje włosy wieczorem, dzięki czemu one wysychają wieczorem i jak już idę spać, to włosy mam kompletnie suche, więc bardzo dobrze mi się sprawdza taki system i włosy, kiedy nie są wysuszane przez suszarkę, dużo lepiej wyglądają. Kiedyś non stop włosy prostowałam, suszyłam i to było po nich widać, a teraz dużo lepiej rosną. Gdybym je cały czas suszyła i prostowała, nie miałabym takiej długości, one byłyby takie i byłyby totalnie wykruszone, a teraz urosło mi <laughs> bardzo dużo tych włosów. Jak na mnie oczywiście, bo wiem, że niektórym rosną lepiej, ale myślę, że to dzięki temu, że również odstawiłam prostownicę. Czasami złapię sobie może tutaj jakieś pasmo, bo jestem po keratynowym prostowaniu włosów, też wystawię, tutaj jest film, ja w ogóle mam całą serię odnośnie keratynowego prostowania włosów, mam kilka filmów, bardzo polecam ten zabieg, chociaż ja go robię sama i jest dla mnie to bardzo trudne i nie wiem, czy jeszcze raz <laughs> zrobię go kiedyś sama, bo już mam za długie włosy i to jest męczący zabieg, trwa 3 godziny, więc jest co robić. Ale ogółem włosów już nie prostuję prostownicą, czasami tylko te pasma, które mi się tutaj pofalują, a chcę, żeby były proste, to może złapię prostownicą i to by było na tyle. Ostatnia rzecz, jaką chcę Wam powiedzieć, to jest taka odżywka, albo nie, serum bardziej. Serum, które z Schwarzkopfa, dobra marka. Nakładam to serum na moje końcówki, jak już włosy są, w ogóle zobaczcie, jak one się ładnie błyszczą, jak już włosy są umyte, wysuszone, to wtedy odrobinkę sobie nakładam na palce, rozcieram i smarowuję w końce.
Myślałam właśnie, że z tym produktem z Yves Rocher, z tą olejką będzie tak samo, ale niestety ona nie jest w moim przypadku dobra na włosy takie świeże, tuż po umyciu, bo włosy są wtedy takie całkiem przetłuszczone, końcówki są przetłuszczone, dlatego to jest fajny produkt po to, żeby w moim przypadku nakładać go tuż przed umyciem, po to, żeby te włosy tak dodatkowo odżywić, podbudować. Wiecie, na czym polega olejowanie, także nie będę Wam tutaj za dużo mówić. Moi drodzy, jeżeli Wam się podobało, to zostawcie mi łapkę w górę, zachęcam Was do subskrybowania, no i widzimy się już wkrótce. Do zobaczenia, cześć!